O, dzień dobry, godzina <clears throat> za późna, 4:40, 29 stycznia, 4:40 rano. Drugi dzień fajnej pogody, jutro też ma jeszcze być fajnie, a ja zamiast 3 dni być na rowerze. Wolne bym dostał w pracy, ale niestety w domu muszę pozałatwiać pewne rzeczy. No i postanowiłem dzisiaj się wybrać na mojego pierwszego longa tak zwanego, znaczy dla mnie longa, bo to będzie ponad 200 km. Jadę sobie na wycieczkę 200-kilometrową z hakiem z Pszczyny do Piotrkowa Trybunalskiego. Zabieram sobie tego swojego drugiego konia. Muszę popakować wszystko. Muszę wszystko popakować. I jednodniowa wycieczka Pszczyna - Piotrków Trybunalski. Jest taka fajna pogoda, jesteśmy w styczniu w temperaturach 10-stopniowych. Teraz jest w tej chwili 5 stopni na dworze. Ach, mógłby człowiek gdzieś jechać, no ale kurde, się zawsze coś zesra i jutro muszę być w domu, to jakby nie to, to bym pojechał. A, to bagażniczek zostawiam w domu. Dobra, zwijam się, bo jest za późno, zdecydowanie za późno. Miałem wyjechać wcześniej, ale się przesmradzałem w domu. Jadę. Wyjeżdżam z Pszczyny około 5 rano. Temperatura 5 stopni. Pojadę z wiatrem, więc zakładam średnią co najmniej 20 w warunkach pesymistycznych te 20 zakładam, więc 10 godzin jazdy. A w warunkach optymistycznych zakładam, że będę miał średnią 25. Wyjeżdżam z Pszczyny, kieruję się na Lędziny, potem Dąbrowę Górniczą i na północ. Niestety zamknięte. Jechałem z Lędzin i lecę teraz w kierunku na Mysłowice. 27 km, jedzie się świetnie z wiatrem, ale wiatr nie jest mocny, jest delikatny wiatr w plecy. Ach, teraz jestem w Lędzinach. Ja myślałem, że już je opuściłem, a jestem właściwie w downtown? Nie wiem, nieważne. Struna Mysłowice. Jestem chyba gdzieś w okolicach Jaworzna. O, mapa mi się włączyła, to sobie popatrzę. Tak jest. Dobrze mówię, tak. Tam elektrownia Jaworzno, lecę na Mysłowice. Za chwilę się jasno zrobi, to będzie się lepiej jechało.
Opuszczam Mysłowice. Te tereny to ja jeszcze tu kojarzę. Jakiś ujeb. Bum, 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 bum. Panie. Tak teraz powolutku, powolutku w kierunku Dąbrowy Górniczej się kieruję, ale się fajnie jedzie z wiatrem w plecy. Niby tego wiatru człowiek nie czuje, ale tak leciutko rower idzie. Jak się stanie i popatrzy na południe, no to faktycznie też tak dmucha, ale to tak z 10 metrów, to tak lajtowo. Ale pomaga, pomaga, pomaga. Pomaga w jeździe. Przejechane 48 km, 2 godziny, no to średnia 22 na godzinę. Z wiatrem. Myślałem, że będzie większe, ale tutaj teraz za Mysłowicami to tak powoli się teraz jedzie, bo cały czas jakieś ujeby, duży ruch. No nic, kawa i polecę dalej. Ale mam pecha, cały czas światło. Praise the sun. Miałem podjazd. Dojeżdżam powoli do Dąbrowy Górniczej. 60 km, mijam Dąbrowę Górniczą. Ostatnie 10 km to przepychanie się w miejskim ruchu, źle się jechało. Ale fajnie, koniec stycznia, jest kilka ciepłych dni. Ptoszki już piknie śpiewają, ale ma wrócić zima. Jest, jest słońce. Teraz jadę w kierunku na Siewierz, potem Myszków. Się mnie przez jakieś ujeby puściło. Puściło mnie przez ujeby. Ale to dobrze, bo mniejszy ruch samochodowy, bo już mam aut, na razie mam dosyć. No i co, jedzie się Siewierz. Wjeżdżam do Siewierza. O, jaka droga ładna się zaczyna. Przejechane 70 km, godzina 9 za 5. Czyli panie elegancie. Rynek w Siewierzu. Byłem tutaj w Siewierzu, jak kiedyś jechałem do Myszkowa, też na strzał sobie jeszcze na trekkingu, ale wjeżdżałem tutaj, już było ciemno. Pamiętam, że bardzo fajnie ten napis się podświetlał. Dobra, jedziemy dalej. Odbiłem na chwilę po kwadracik. Podjechane. Podjechane, kwadrat zaliczony. W tył zwrot. W tył zwrot. I teraz kawałeczek pod wiatr. Godzina 9:24, wjeżdżam do miejscowości Dziewki.
Pogoda na razie jest idealna. Idealna. Jest godzina 10, 90 km przejechane. Zostało mi jeszcze 7 godzin czasu na przejechanie stówki, to jest zapas. Można gdzieś stanąć w Myszkowie coś zjeść. Kalorie, kalorie, kalorie. Przejazd przez Myszków. Godzina 10:40. 9 stopni ciepła, wiatr w plecy, właśnie stówka pykła. Ale mi się teraz ciśnie, nie dość, że z wiatrem, to mam lekki zjazd. Jestem gdzieś w okolicach Świętej Anny, a nie wiem dokładnie. Jednak zlazłem z kunia na chwilę, żeby się napić. Rezerwat przyrody parkowe. Okrężnik. Ja lecę tam w kierunku Janowa. Żarki. A gdzie jest Święta Anna? Tego to ja nie wiem. Pewno w całkiem jakimś innym miejscu, ale gdzieś tam miałem zjazd na Świętą Annę. Dobra, łyk herbatki i ciśniem. Opuszczam rezerwat przyrody parkowe i Złoty Potok. Jest Złoty Potok. Jest i droga rowerowa, ale drogi rowerowe wiosną właśnie wyglądają tak jak tutaj. Syf, kiła i mogiła, pioch z solą i ze szkłem. A jako że droga pusta, to sobie jadę drogą. I się człowiek może położyć na lemondce i z wiatrem sru. Jak jest droga pusta, to idzie. Na skrzydłach wiatru, sru. Się jedzie. Opuszczam Przyrów, wjeżdżam do Aleksandrówki. Komoot mi ustawił trasę antyburkową. Może z dwa burki do tej pory widziałem. I tu takie wystraszone, bo tu jednak auta jeżdżą na tej drodze.
O kurwa. Patrz pod koła, chłopie. Miejscowość Aleksandrówka bardzo mała. I jest Święta Anna. No ale ten liner z Brubecka, mam taki linerek kupiony. Petarda. W ogóle nie czuję potu na sobie, a wiem, że jestem spocony. Albo już jest, to tu coś będzie. Jakiś sklep, kupiłbym sobie jakiś sok pomidorowy. Albo warzywny, trochę elektrolitu złapać. Do Radomska 30 parę kilometrów i pierwotny plan był taki, żeby jechać do Radomska, ale potem sobie mówię, nie, to nie będzie 200, musi być dwójeczka z przodu. Na tym moim pierwszym longu, dla mnie przynajmniej longu. Dla innych to jest <laughs> o, Radek Gołębiewski to <laughs> po bułkę jeździ tyle kilometrów, żeby sobie bułkę kupić. No ale dla każdego jest jakiś limit. Dla mnie dzisiaj będzie, mam nadzieję, zobaczymy. Mam nadzieję, że kuń nie zawiedzie, bo coś mi tam z tyłu skrzypi, jak przerzucam przerzutki, nie wiem, albo linka, albo przerzutka. Coś kuń skrzypi. Przystanąłem chwilę, sobie się porozciągać, ponaciągać plecy. Przede wszystkim odcinek lędźwiowy. Dlatego mam Cane Creeka założonego, elastometr, bo nie wiem, czy po prostu mam słabe mięśnie pleców, bo tu jednak troszkę inna geometria tego roweru i powyżej 100 km to ostatnio czułem lędźwiowy. Więc albo to mięśnie, które się wyrobią, jak będę trochę jeździł i wtedy ściągnę elastometr, albo po prostu lędźwiowy. Sztuczny burek tam był. Sztuczny buras. A tu prawdziwy. Dzień dobry, się pan. Dzień dobry, dzień dobry. Tam co to za chałupa taka chyba puszczona, taka duża. Jakiś folwark to był? Nie wygląda. <clears throat> Dobra, trzeba się na lemontce położyć. I jadę, częściowo zawieszony, droga pusta. Raz na jakiś czas jakieś auto. Wiaterek cały czas pomaga, bo z południa. To teraz trochę ostatnio nawierzchnia się zepsuła, ale wcześniej była superancka nawierzchnia. O, burecek. Burecek. Dzień dobry, Burecku. Dzień dobry. Miłego dnia i do widzenia. Miejscowość Załawie. Jakieś skrzyżowanie. Czekaj, kto ma tu pierwszeństwo? I się Załawie skończyli.
Dość nieoczekiwanie dla mnie wjechałem do Żytna. Jestem w Żytnie. Au, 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 dziura na dziurze. Tam widzę, czyżby było dino. Coś sobie muszę kupić, jakiś sok warzywny. 150 km. Drugi żelek poszedł w ruch, bo czułem, że mnie zaczęło łamać. Ciekawe, czy jestem już w Łódzkim, czy nie. 150 km, 12:49, 10 stopni. Wiatr dalej sprzyja. Trochę mnie zmuliło i tak właśnie zapomniałem się. Zapomniałem wcześniej żelek wziąć. Żelek, żelek. Jeszcze jeden mam. O panie, ale się tu klimat leśny teraz zrobił nagle. Mroczny. Ochłodniało trochę. O, mi się wystraszył. Wieje porządnie. Przed chwilą koło mnie po lewej stronie się sosna złamała. I tak ją tu słyszałem z boku. <laughs> Albo tak gruba, gruba gałąź, bo na fest się zaczęło łamać. I uciekłem, po prostu przycisnąłem mocniej. Mówię, ja pierniczę, tego nie widziałem, ale się coś konkretnego złamało w tych sosnach. Założyłem se na dłuższy dystans te spodenki z wkładką. No i sudokrem musi wliść do akcji, bo się zapociłem cały. A ten bruk jeszcze jest tak do 100 km to jest ok. Jeszcze nie jest wysiedziany tak, jak ma być wysiedziany. Jeszcze tak z kilka tysięcy kilometrów. Dzisiejszy wiatr to jeszcze takiego wiatru nie miałem do jazdy. Chyba te wszystkie moje cierpienia, które sobie zabonusowałem, zaskarbiłem, to on mi to dzisiaj wszystko zwraca, no. Bardzo rzadko jest, żebym słyszał szum w uszach, cały czas z wiatrem, a wiatr jest taki teraz już konkretny na tych polach. I może nie w plecy, ale tak go od godziny 17 dostaję, także. Czy tam od 5. Także dzisiaj bardzo pomaga ten wiatr. Radomskie. Jestem w powiecie radomskim. Burecek biedny szedł, zziajany. Myślałem, że mnie zaczepi, ale nie. A, bo te burki to tylko sakwiarze zaczepiają. Jak ktoś jeździ na kolarzówce, to go nie zaczepiają. Ha, ha. Teraz już wiem wszystko.
2 minuty przerwy. Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja jestem? Jestem nad Wólką Pytowską. Już na północ od Radomska. Do Piotrkowa mam w prostej linii 30 km. Ile ja mam przejechane? 168 km, 13:33. To mam 4 godziny do pociągu. Zapomniałem jeszcze o jednym powiedzieć, że oprócz wiatru, który no też wycieczka pod niego ustawiona, ale wyjątkowo mi dzisiaj spasował i generalnie fajnej drogi, że mały ruch jest, i generalnie małego ruchu, to jeszcze miałem jeden bonus do tej pory, o którym nie myślałem, dopóki sobie nie uświadomiłem, że praktycznie cały czas miałem bardzo fajną nawierzchnię, ale teraz już w prezencie dostałem takiego pięknego ujeba. O, jakie piękne buraski. Cześć burki. O, trzy są. Piękne. Ja, dobra, tu nie ma co nagrywać, bo tu dziura na dziurze. A miałem kilka kilometrów takiego ujeba. Oj, dostały ręce. Wjechałem sobie do Plucic i trasa mi się znowu wyklarowała, bo jechałem przed chwilą na taki północny zachód i już kurde wiatr mnie męczył, nie szło się na lemondce położyć. A teraz cisza, idealnie. Teraz będzie można wypocząć. No i nie wiem, gdzie wylądowałem. Patrząc po adresach sklepów, to Gorzkowice. Chyba jestem w Gorzkowicach. Włączaj się. Wroników. Wroników. Jestem na totalnym wygwizdowie, a chciałbym się stanąć i się przeciągnąć. I chyba to tutaj zrobię. Oa. 190 kilometrów. O Jezu. O. O. Lewe kolano coś czuję, ale tragedii nie ma. Poprzeciągam się, napiję i lecę dalej. Jest autostrada A1, widzę ją. O, ale ruch na niej. I tam daleko Bełchatów. Także jeszcze 15 metrów, 15 kilometrów do końca planowanej trasy i jeszcze mała pętelka w Piotrkowie. Bo cóż robić z wolnym czasem? Jest 200. 200 kilometrów po raz drugi. Naliczone. Nawet się w miarę spoko czuję. Jest Piotrków. Cel wycieczki. Słońce się na chwilę pokazało. A ja jadę zobaczyć te szuterki premium, ale jest taki ujeb, była droga rowerowa, ale tak mnie wytrzepało na tej drodze rowerowej, bo mnóstwo krawężników. Krawężnik na krawężniku. Co 10 metrów. No o, tu jest ładna. To może tu trochę pojadę.
Co to, a to kurwa lód jest. Oj, to na bok. Właśnie chciałem powiedzieć, że piotrkowskie szuterki premium to faktycznie są premium, ale nie zimą. Mam 2 godziny do pociągu. Niecałe. Powiedziałem sobie, że o 16 w tył zwrot, za 5 czwarta w tył zwrot. Muszę jeszcze sobie trasę ustawić, a tu jest bardzo ładnie. Dobra. Pierdu, pierdu, przejadę się jeszcze chwilę i potem, o, znowu lód i będę wracał. Teraz pod wiatr w poszukiwaniu myjni. Wpierdzieliłem się w te szutry błotniste. I mam rower dokumentnie upierdzielony takim białym tym. Chciałbym go umyć przed wejściem do pociągu. Udało się dorwać myjnię. Jednak była. Już byłem pewien, że jej tam nie ma. Mam godzinę i 10 minut do odjazdu pociągu, to teraz na spokojnie mogę sobie coś znaleźć do jedzenia. Na koniec jeszcze pojechałem za lokalsem. Mam tutaj po tych schodach do góry i widzę, że tak, że tutaj już jest dworzec kolejowy. Tylko takie zadupie. No, to już jestem na dworcu. Dojechane, 220 km. Cyk. Pięknie, teraz coś zjeść i do pociągu.